Nie mogę już milczeć.
Deus virtutum convertere et Domine converte nos.
Czas, o którym mówili prorocy, święci i wizjonerzy, zbliża się nieubłaganie, a to, co dotąd było tylko szeptem i legendą, wkrótce może stać się widzialną rzeczywistością przed oczami całego świata. Niektórzy odrzucali te ostrzeżenia jako bajki, inni uznawali je za przesadę, lecz prawda trwa niewzruszona, to nie mit, lecz objawienie, które Bóg przekazywał przez pokolenia swoim wiernym sługom. Kościół przez długi czas milczał. Być może ciężar tej wizji był zbyt ogromny, by wypowiedzieć go lekko. Jednak to, co zostało objawione na modlitwie, co zostało widziane przez pokornych i prostych ludzi, nie może być dłużej ukrywane. Duch Święty porusza, aby mówić, aby obudzić serca, aby ostrzec duszę przed godziną próby, która nadejdzie. Wyobraź sobie noc, która nie ma końca. Ciemność niepodobną do żadnej innej, która spowija ziemię jak ciężka zasłona, odcinając człowieka od światła słońca, księżyca i gwiazd. Przez 3 dni nie będzie ani promienia, ani iskry nadziei płynącej z nieba. To nie będzie zwykła noc, lecz ciemność o wymiarze duchowym, zesłana przez Boga jako sąd nad ludzkością i równocześnie jako oczyszczenie. Podczas tych 3 dni lęk przeniknie serca. Na ulicach rozlegnie się płacz niepokutujących, a nieznane dźwięki i krzyki wypełnią powietrze. Niewidzialne moce, dotąd powstrzymywane, będą działać jawnie. Święci, jak ojciec Pio, ostrzegali o tym wydarzeniu, a liczni wizjonerzy otrzymywali potwierdzenia w modlitwie i widzeniach. Świat jednak drwił, jak drwił z Noego, aż do chwili, gdy spadł deszcz. Ta ciemność przyjdzie nagle, niczym złodziej w nocy. Nie obejmie jednego kraju, lecz całe narody. Nie chodzi więc o pytanie, czy to nastąpi, ale czy będziesz gotów, gdy nadejdzie. W tych dniach ostrzeżenie jest jasne: pozostań w domu. Zamknij drzwi. Nie wyglądaj przez okna z ciekawości, bo na zewnątrz rozpęta się furie demonów i mocy śmierci. Tylko poświęcone świece będą dawać światło. Modlitwa stanie się bronią, różaniec tarczą, a wiara jedynym schronieniem. Wielu zginie, nie dlatego, że Bóg tego pragnie, lecz dlatego, że odrzucali Jego miłosierdzie, kiedy było jeszcze ofiarowane. Jednakże to, co brzmi jak groza, niesie także nadzieję, po ciemności nastanie światłość, a ziemia powstanie oczyszczona, wolna od wielkiego zła, przygotowana na nowy początek łaski. To proroctwo nie ma budzić strachu dla samego strachu. Ono ma obudzić serca, które uśpił komfort i przyzwyczajenie. Wiary nie można traktować jako ozdoby ani odkładać jej na później. Nie możesz czekać, aż niebo pociemnieje, by zacząć się modlić, bo wtedy będzie za późno. Czas przygotowania jest teraz. To dziś trzeba wrócić do spowiedzi, oczyścić duszę, powierzyć rodziny Najświętszemu Sercu Jezusa. To teraz trzeba uczyć dzieci modlitw, które będą ich bronią, kiedy nadejdzie burza. A ponad wszystko nie wolno ulec rozpaczy. Noc będzie długa, ale świt zwycięstwa Chrystusa na pewno nadejdzie.
Trzy dni ciemności nie są tylko karą, są lustrem, w którym ukaże się prawdziwy stan ludzkiej duszy. Gdy zabraknie światła, wygodnych rozrywek i złudnego poczucia bezpieczeństwa, człowiek zobaczy, na czym naprawdę zbudował swoje życie. Ci, którzy oparli się na bogactwie, przyjemnościach i władzy, pozostaną z pustką, gdy wszystko to runie w mroku. Ale ci, którzy żyją zakorzenieni w Chrystusie, w Jego miłości i prawdzie, znajdą w sercu płomień, którego żadna ciemność nie zdoła zgasić. Różnica między tymi, którzy zostaną pochłonięci przez strach, a tymi, którzy wytrwają w pokoju, nie rozstrzygnie się w tamtych dniach, ona rozstrzyga się już teraz. To codzienne wybory decydują. Modli się, gdzie nikt nie patrzy. Opiera się grzechowi, gdy kusi cicho i subtelnie. Wybierasz prawdę, nawet jeśli kosztuje cię to wiele. To są nasiona wytrwałości. Kiedy nadejdzie mrok, będą one oliwą w twojej lampie albo jej brakiem, który pozostawi cię nieprzygotowanym. Wielu szydzi z poświęconych świec, nazywając je zabobonem. Ale Bóg przez pokornych daje znaki, że to właśnie w prostych gestach i sakramentaliach ukryta jest Jego moc. Tak jak Izraelici znaczą drzwi krwią baranka, tak lud wierny wznosi swoje domy w modlitwie, sakramentaliach i ufności. W tych znakach jest pieczęć przynależności do Boga, przed którą niszczyciel nie ma mocy. Niech jednak nikt nie myśli, że będzie mógł czekać do ostatniej chwili i w panice szukać ochrony, bo gdy nadejdzie godzina mroku, będzie już za późno, aby przygotować serce i dom. Nie mów, nawrócę się, gdy zobaczę znaki. Nawrócenie odkładane jest nawróceniem utraconym. Świat otrzymał niezliczone szanse, objawienia, ostrzeżenia, wezwania do miłosierdzia. I jak szybko wszystko to jest zapominane, gdy wraca wygoda. Dlatego właśnie Bóg dopuszcza tak przerażające oczyszczenie, bo delikatne szepty ostrzeżenia nie budzą już śpiącej ludzkości. Dzieci, zastanówcie się nad tym głęboko. Ilu ludzi oddaje serce rozrywce, zaniedbując duszę? Ilu napełnia domy hałasem, nie potrafiąc znieść 5 minut ciszy na modlitwie? Ilu żyje tak, jakby Bóg był daleki, traktując grzech jak drobiazg, jak coś nieszkodliwego? 3 dni ciemności o każdą iluzję. W ciszy i mroku serca będą wołać jedne w rozpaczy, inne w wierze. Który krzyk popłynie z twoich ust? Już teraz demony poruszają się niewidzialnie po ziemi, siejąc podziały, nienawiść i rozpacz. Lecz w tamtych dniach przestaną się ukrywać. Dlatego błagam, trzymaj się sakramentów, żyj Eucharystą, zachowuj przy sobie wodę święconą i sakramentalia. Nie są to puste znaki, to broń wykuwana w niebie. Kiedy strach będzie chciał cię dusić, pamiętaj, że Chrystus jest z tobą. Nawet w najciemniejszej godzinie Jego zwycięstwo jest już zapewnione, a ciemność nie może trwać wiecznie.
Możesz drżeć, możesz płakać, ale jeśli pozostaniesz wierny, ujrzysz światło wschodzące na nowo. A to światło nie tylko zakończy mrok, lecz rozpocznie początek odnowionego świata, oczyszczonego ogniem i łzami. W wizji, którą powierzono mojemu sercu, nie ma ciszy ani pustki, są obrazy tak żywe i ciężkie, że trudno je unieść. A jednak muszą być przekazane, bo tylko prawda może przygotować duszę. Podczas tych 3 dni słońce zostanie zakryte jakby mgłą poranka. Gwiazdy wypadną ze swoich miejsc, a księżyc nie da żadnego światła. Ludzkość zostanie pogrążona w nocy, która nie jest z tej ziemi. Żadna lampa zapalona ludzką ręką nie przetrwa, tylko poświęcone świece, oferowane ku chwale Boga, przebiją duszącą ciemność. W miejscach, gdzie będą płonąć te świece, aniołowie Pana staną na straży, chroniąc przed demonami. Nie będzie to zwykła awaria prądu. Powietrze stanie się ciężkie i zatrute, niosąc szepty drapiące dusze, głosy rozpaczy wzywające, by otworzyć drzwi, by wyjść na zewnątrz, by ulec przerażeniu. Dzieci, nie słuchajcie tych głosów. To będą sidła złego, który będzie naśladował krzyk bliskich, próbując zwabić was poza bezpieczne miejsce. Ktokolwiek wyjdzie tę przeklętą ciemność, nie wróci żywy. Widziałam miasta drżące. Ludzie bili w drzwi sąsiadów, błagając o pomoc, lecz nikt nie śmiał otworzyć. Jedno otwarcie drzwi znaczyło zaproszenie śmierci. Widziałam rodziny zebrane razem na modlitwie, ściskające różańce, ich głosy drżące, a jednak wznoszące się ku niebu, podczas gdy aniołowie radowali się, stojąc na straży. Ale widziałam też innych, beztroskich, nieprzygotowanych, drwiących do ostatniej chwili. Ich dusze zostały pochłonięte przez strach, gdy cienie wypełniły ich domy, a serca odmówiły posłuszeństwa. Zwierzęta również wyczują to, co się dzieje. Ptaki zamilkną, psy będą wyły bez końca. Sama ziemia zadrży, rozdzierając góry, zamieniając rzeki gwałtowne nurty, jakby całe stworzenie jęczało w agonii. Błyskawice przetną niebo, ale nie pójdzie za nimi grzmot. Ogień pojawi się w miejscach, gdzie nikt go nie rozpalił, jakby same żywioły buntowały się przeciw grzechom ludzkości. A pośród tego chaosu zasłona między światem naturalnym a nadprzyrodzonym rozerwie się. Po raz pierwszy od Edenu człowiek zobaczy, jak bliska była zawsze niewidzialna walka. Przerażające postacie będą błądziły po ulicach, duchy nienawiści, pychy i gniewu, które dotąd działały skrycie, teraz ukazane w swojej potwornej fulii, krążące i pożerające tych, którzy nie są ukryci w Bogu. Niektórzy wyjrzą z ciekawości i sam widok doprowadzi ich do szaleństwa, bo ludzkie serce nie zostało stworzone, by patrzeć na tak nagie zło.
Świeciły delikatnym blaskiem, światłem nie z tego świata. Ludzie wewnątrz, choć wstrząśnięci, pozostali nienaruszeni. Z ich modlitw unosiła się woń, której człowiek nie mógł dostrzec, lecz która była nieznośna dla demonów, odpędzając je daleko od domostw otoczonych wiarą. Była to woń błagań, psalmów i różańców, woń zakorzenionej nadziei, która stawała się tarczą przeciw duchom ciemności. Aniołowie z radością strzegli tych miejsc. W tej chwili stało się jasne, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy kurczowo trzymają się Jego obietnic, nawet w najczarniejszej próbie. 3 dni ciemności nie były wyrokiem skazującym wiernych na zagładę, lecz piecem oczyszczenia, który miał spalić zło i przygotować ziemię do odnowy. Gdy światło powróci, jedynie ci, którzy wytrwali w wierze, pozostaną, aby zobaczyć początek nowego stworzenia. Można by zapytać, dlaczego dopuszczone jest tak wielkie przerażenie? Dlaczego musi nadejść cierpienie? Odpowiedź jest jasna, ludzkość odeszła tak daleko od swojego Stwórcy, że tylko ogień oczyszczenia jest w stanie obudzić serca pogrążone w letargu grzechu. 3 dni ciemności to zarówno ostrzeżenie, jak i akt miłosierdzia, ostatnie wezwanie, by opowiedzieć po stronie światła, zanim za ostatnia trąba i zanim sędzia powróci chwale. Drżyjcie więc na myśl o tym, co nadchodzi, lecz nie popadajcie w rozpacz. Jeśli przygotujecie się teraz, odkryjecie, że nawet najgłębsza noc nie zdoła zgasić płomienia nadziei, który sam Chrystus rozpalił w sercach wierzących. A gdy przerażenie osiągnie swój szczyt i trzecia noc ustąpi miejsca pierwszemu światłu poranka, nie będzie to tylko powrót słońca. Będzie to objawienie nowego stworzenia, jakby sama ziemia została ochrzczona we łzach i krwi oczyszczenia. Góry pozostaną mocne, ale pokorne. Morza uspokoją się, lecz nabiorą niezwykłego blasku, jakby samo powietrze zostało odnowione. Atmosfera, niegdyś zatruta, będzie pachnieć liliami i kadzidłem, jakby samo niebo pochyliło się, by pocałować ziemię. Ci, którzy przetrwali w swoich domach, ufając miłosierdziu Boga, wyjdą z kryjówek nie z drżeniem, lecz podziwem i wdzięcznością. Ich oczy otworzą się na fakt, że zostali ocaleni jedynie dzięki łasce. Świat wokół nich będzie wyglądał inaczej, nie tylko dlatego, że noc się skończyła, lecz dlatego, że ujrzą, jak cienka jest granica między tym światem a wiecznością. Wyspy, które kiedyś błyszczały pychą i próżnością, pozostaną nieme, ich wieże runą, a ulice opustoszeją z arogancji. Ci, którzy szydzili z ostrzeżeń, którzy drwili z objawień, którzy śmiali się z wezwań do nawrócenia, ich głosy zamilkną w ciemności, a ich obecności nie znajdzie już nikt. Śmiech i pycha zostały pochłonięte przez otchłań nocy.
A jednak pośród ruin ujrzałam dzieci bawiące się w niewinności. Ich śmiech był czysty, nieskalany przez grozę, która przeszła nad światem. Bóg zachował ich niewinność, aby przypomnieć ludzkości o swoim miłosierdziu. Rodziny gromadziły się przed domami, obejmując się nawzajem, płacząc i dziękując. Ich serca przepełniała radość i ulga, a z ich ust wypływały pieśni uwielbienia niewyuczone, niemechaniczne, lecz spontaniczne wołania wybawionych. Ich głosy niosły się przez doliny i równiny, a całe stworzenie zdawało się dołączać do tego chóru. Niebo lśniło inaczej, pełne złota i srebrzystych barw, jakby aniołowie utkali w jego tkankę światło. Choć słońce świeciło, jego blask był bardziej czysty niż kiedykolwiek wcześniej. Nie palił, lecz oczyszczał, jakby sam ogłaszał, że ciemność została pokonana. W tej chwili usłyszałam w duchu głos: oto wszystko czynię nowe. To był przedsmak większej odnowy, która nastąpi, gdy Chrystus powróci w chwale. Trzeba jednak pamiętać, że ta odnowa nie przyszła tanio. Dokonała się kosztem pysznych, zatwardziałych i miłujących przemoc tych, którzy zamienili wieczność na chwilowe rozkosze. Ci nie ujrzeli świtu. Dokonało się oddzielenie pszenicy od pluł, rozdzielenie tych, którzy należą do baranka, od tych, którzy wybrali bestię. W tym ostatecznym oczyszczeniu widoczny jest koniec jednej epoki i początek nowej. Ci, którzy przeżyli ciemność, nie zostali ocaleni, by powrócić do dawnych przyzwyczajeń. Zostali ocaleni, aby świadczyć, aby stać się latarniami świętości w świecie, który zapomniał o Bogu. Mieli oni tworzyć rodziny i wspólnoty, których fundamentem nie była chciwość ani żądza posiadania, lecz wdzięczność, pokora i gotowość do służby. Nie miały to być społeczności budowane na egoizmie, ale na wzajemnym wspieraniu się i trosce o drugiego człowieka. Blizny, które pozostaną na ziemi po tym straszliwym doświadczeniu, nie będą już przypominać jedynie o bólu i zniszczeniu, ale staną się znakami pamięci, żywymi ołtarzami przypominającymi każdemu wiernemu, że Bóg wybawił ich z otchłani ciemności i chaosu. Tam, gdzie niegdyś była rozpacz, teraz będzie świadectwo Jego miłosierdzia i mocy. Rzeki, które wcześniej kipiały gniewem i niosły ze sobą śmiercionośne nurty, zaczną płynąć spokojnie, lśniąc jak kryształ. Każdy, kto zaczerpnie z nich wody, będzie to czynił sercem przepełnionym wdzięcznością, jakby przyjmował komunię, bo w każdej kropli dostrzeże dar łaski. Ptaki, które w czasie mroku ucichły, powrócą na niebo i ich śpiew stanie się jeszcze piękniejszy, czystszy i bardziej przejmujący niż kiedykolwiek wcześniej. Ich melodie będą przypominały hymn stworzenia, które na nowo znalazło swój rytm harmonii z niebem. Pola, które leżały spustoszone i bez życia, zaczną rodzić pierwsze zielone pędy. Każdy kiełek będzie dowodem, że śmierć nie ma ostatniego słowa, a zniszczenie ustępuje miejsca odrodzeniu. W ciszy po burzy słychać będzie odmienione serca ludzi, bijące w zgodzie z rytmem samego nieba. Ich pragnienia nie będą już kierować się ku bogactwom czy podbojom, lecz ku prawdziwemu skarbowi, jakim jest pokój objawiony w oczyszczonym świecie. To właśnie czeka po drugiej stronie 3 dni ciemności, nie bezsensowny strach, lecz wspaniała odnowa. Nie ruina pozbawiona celu, lecz oczyszczenie prowadzące do życia. Jeśli tak wielkie miłosierdzie następuje po tak straszliwym doświadczeniu, jakże nierozsądne jest czekanie do chwili, gdzie noc ogarnie ziemię, aby dopiero wtedy zwrócić swoje serce ku Bogu. Czas wyboru jest teraz, gdy światło wciąż świeci. Świt, który przychodzi po sądzie, należy nie do tych, którzy zwlekają, lecz do tych, którzy czuwają z wiarą i drżącą nadzieją. Trzeba przygotować się już teraz, bo nie jest to chwila, w której można sobie pozwolić na obojętność. Możesz pytać, co trzeba zrobić, aby przygotować się na to, co nadchodzi. Odpowiedź nie jest skomplikowana, ale niezwykle istotna. Najpierw wróć do modlitwy, nie jako pustego gestu, ale jako codziennego spotkania z Bogiem. Niech stanie się ona żywą więzią, nie rytuałem wykonywanym z przyzwyczajenia. Bądź szczery w wierze i nie czekaj, aż niebo pociemnieje, aby zacząć myśleć o Najwyższym. Relacja z Nim musi być budowana teraz, krok po kroku, każdego dnia. Spowiedź jest kluczowym elementem tego przygotowania. Oczyszczaj duszę, powierzaj swoje życie i swoje rodziny Najświętszemu Sercu Jezusa. Ucz dzieci modlitw, które będą dla nich tarczą w godzinie próby. Pamiętaj, że świętość nie jest czymś, co można zdobyć nagle w chwili kryzysu. Jest tkana powoli, dzień po dniu, niczym delikatna tkanina, utkana z małych aktów miłości, wierności sakramentom i odrzucania grzechu. Świętość nie jest prezentem, który można zatrzymać bez wysiłku, to skarb, który wymaga pielęgnacji i czujności. Trzeba ją kształtować w ciszy codzienności, w chwilach, gdy burza jeszcze się nie rozpoczęła. Bo to właśnie te małe, ukryte wybory i gesty miłości staną się kotwicą w godzinie ciemności. Gdy nadejdzie noc, nie będzie już czasu na uczenie się modlitwy, na szukanie sakramentów, na budowanie więzi z Bogiem. Wszystko, co nie zostało przygotowane w świetle dnia, nie wytrzyma próby nocy. W cichych chwilach, gdy nikt nie widzi twoich czynów ani nie słyszy twoich słów, buduj swój duchowy dom na mocnym fundamencie.
To właśnie w ukryciu, w głębi serca, kształtuje się prawdziwa siła, której nie zniszczy żadna burza. Nadchodzący sztorm o wszystkie pęknięcia w fundamencie życia pokaże, co było zbudowane na piasku rozproszeń i grzechu, a co na skale wiary i posłuszeństwa. Decyzje podejmowane dzisiaj to, w jaki sposób się modlisz, jak odrzucasz grzech, jak pielęgnujesz swoją wiarę, staną się miarą twojej gotowości, gdy nadejdzie ciemność. Nie odkładaj na później tego, co jest konieczne teraz. Nawrócenie odłożone jest w rzeczywistości nawróceniem odrzuconym. Każdy dzień to dar, każdy oddech to wezwanie do powrotu do Boga. Twoje serce nie może czekać na ostatnią godzinę, bo wtedy będzie już za późno. Niech twój dom stanie się miejscem schronienia, twierdzą modlitwy i pokoju. Nie pozwól, by wypełniały go tylko hałas, rozproszenie czy obojętność. Wypełnij go zapachem spowiedzi, przebaczenia i słów Pisma Świętego. Niech każdy kąt będzie przesiąknięty obecnością Boga, a każda chwila przeżywana z Nim. Świętość nie rodzi się godzinie katastrofy. Ona musi być tkana dzień po dniu, w cierpliwości, w prostych gestach, w małych aktach wierności. Kiedy strach szepcze ci, że jesteś zbyt słaby, zbyt grzeszny, zbyt niegodny, pamiętaj, że nie twoja siła pozwoli ci przetrwać. To miłosierdzie Chrystusa będzie twoją tarczą, a Jego łaska twoim orężem. Nie ufaj własnym zdolnościom, lecz całkowicie zawierz temu, który zwyciężył ciemność już raz i zwycięży ją na zawsze. Jeżeli wysłuchasz tych słów nie z lękiem, lecz z wiarą, wówczas gdy ziemia zatrzęsie się pod twoimi stopami, ty pozostaniesz niewzruszony. Gdy gwiazdy spadną z nieba, ty nie potkniesz się. Gdy pycha zostanie pochłonięta przez noc, ty powstaniesz razem z pokornymi. Dlatego wzywam cię ostatni raz. Przygotuj się na nadejście ciemności, bo ona przyjdzie. Ale pamiętaj, większy od mroku jest świt, który następuje po nim, a jeszcze większy od świtu jest światło wieczne Chrystusa, w którym nie ma ani cienia. Nie daj się zwieść przekonaniu, że masz nieskończoną ilość czasu. Czas to krucha nić, na której zawieszona jest wieczność. 3 dni ciemności nie są jedynie legendą ani ostrzeżeniem przeznaczonym dla odległych pokoleń. To prawda żywa, naciskająca na twoją duszę, wołająca o nawrócenie, o wybór światła. Teraz jest chwila przygotowania. Teraz jest czas, aby serce zostało oczyszczone, a życie uświęcone. Pytanie brzmi, czy będziesz gotów, gdy nadejdzie godzina próby? Czy twoje serce znajdzie się po stronie światła, czy pochłonie je mrok? Odpowiedź musisz dać dzisiaj.